Witam, witam Was wszystkich w kolejnej części, którą postanowiłem nagrać etap budowy i dokumentów, jak to rozpocząć. Przykładowo tutaj mamy pokazane na zdjęciach, bo nie nagrywałem, nie miałem czasu tego przejezdnie, co weekend byłem na budowie albo po pracy i co widziałem, to fotografowałem, nie miałem możliwości tego nagrywania. Poprzez to pokazuję Wam zdjęcia. Zdjęcia będą, no i nieraz tam filmy się pojawią, poprzez które chwilowo tam uchwyciłem i nagrałem Wam, żeby Wam pokazać, jak zacząć etap budowy. Pierwszy etap budowy rozpoczyna się poprzez znalezienie ekipy budowlanej. Ekipę budowlaną sobie szukamy poprzez swoich znajomych, poprzez innych osób, które budowały i wychwalają swoją ekipę. No, kto budował, ten wie, jakie ludzie byli, jak podchodzili do etapu budowy i jak tam pomagali przy budowie, przykładowo coś doradzali, nie odradzali. Pierwszy etap budowy odbył się poprzez przyjazd budowlańca, przedstawienie mu projektu, które wcześniej zakupiliśmy. Przyjeżdżamy, rozmawiamy z nim co i jak. No i to teraz Was ostrzegam, żebyście podpisali umowę z nim, która obejmuje od dnia, którego zaczyna budowę, do którego dnia ma ją ukończyć. Wiem, że niektórzy budowlańcy nie będą chcieli tego się podjąć, ale podpiszcie to, bo później będzie wymówki różnego rodzaju, odejście od budowy, bo oni chorzy byli, bo oni na przykład, no nie wiem, zepsuł im się samochód, nie mogli przyjechać. No różne historie wychodziły poprzez u mnie, poprzez budowę. Poprzez budowę tego domu, no. Tutaj mamy rozpoczęcie. Pierwsze rozpoczęcie to jest geodeta, który przyjeżdża i żebyście pamiętali, geodeta jak przyjedzie, to żeby wam wyznaczył punkty odniesienia domu i punkty odniesienia działki, żeby nie przyjeżdżał wam dwa razy wytyczać, bo to pokryje wasze koszty, nie? No i poprzez Budowę to najpierw to tak, papierki. Papierki były związane wcześniejszym, że chodziliśmy, załatwialiśmy wszystkie papiery, które wyniosło mnie przykładowo 5750 zł. Później kierownik budowy. Kierownik budowy raz przyjechał, pojawił się. Człowieka ja w ogóle nie widziałem, ale podobno był. <laughs> Ja w ogóle tego człowieka nie widziałem, wziął 1000 zł, no 1000 zł wziął. Tylko aby się pojawić, wziąć, podbijać pieczątki, tylko taki kierownik, no. Uważajcie na tych kierowników i jeżeli płacicie dobrze im, no to niech oni to będą. A jak płacicie mniej niż 1000, tak, albo do 1000, to on będzie, wy zostaniecie tymi naprawdę kierownikami. Jeżeli ktoś się nie zna na budowie, więc niech szuka nawet za 4000 tego kierownika, żeby on przyjeżdżał, był, pilnował, mierzył za was, wszystko się znał. Bo niektórzy są, że 1000 wezmą, tylko pieczątki będą klepać. A że coś będzie się znał, to no lipanie. Geodeta, który mnie wyniósł, to 1300 i opłaty za mapkę przyłącza wody. No i to w dalszej części wam opowiem, co i jak się działo. Prawda? Więc tak. Pierwsza to budowy, tu widzimy, koparkowy zerwał ten humus, wyrównał te podłoże pod budowę, bo musimy się odnieść od punktu 0. Punkt 0 był równy z drogą u mnie. <laughs> Ale wam powiem za chwilę. Tak jak tutaj widzimy, budowa zaczął koparkowy, już wjechał, czas załatwiać materiały. No i te materiały to też musicie porozmawiać właśnie ze swoim budowlańcem o materiałach, jakie musicie załatwiać, a jakie on załatwi. Najlepiej, żeby on załatwiał, chyba że macie firmę, no to wy możecie załatwić, a ja nie miałem firmy, więc on załatwiał, on to wszystko ułatwił, a ja tylko tak, wiesz, po znajomości się dopytywałem, czy naprawdę tyle to warte było, ale tak zostałem oszukany, ale to w dalszej części. Oszukany, czy oszukany na pieniądze? Nie oszukany na pieniądze, tylko na materiał. No, jak się wkręty kupuje, no to wkrętów nie wyliczysz, ile dokładnie zostanie. Zawsze zostanie albo więcej, zawsze więcej zostanie. Nigdy nie zbraknie budowlańcowi. Więc wkrętów różnego rodzaju nie dostałem nic, a powinienem. Ale dobra, to później. Później, później. Jak nie zapomnę, to opowiem, a jak zapomnę, to nie. <laughs> Więc tak, koparkowy zaczął wykopywać pod szalunki. No tutaj jak widzicie na tym slajdzie zdjęcia podchodziło mi to wodą już.
Powinno być wybierane pompą, no ale prądu nie miałem wtedy jeszcze puszczonego, bo jeszcze kabla nie puściłem od sąsiada. Bo prąd brałem od sąsiada, możecie prąd z agregatu, ale agregat jak bierzecie, to musi być bardzo mocny ten agregat, żeby uciągnął wszystko. Wiadomo, że tu nie będzie nie wiadomo jakiej siły branej pod tą budowę, ale zawsze coś, nie? No i tutaj widzicie, zaczęło wszystko wodą podchodzić, bardzo się napełniać, a to już był maj. W maju jak się zaczęła budowa, to w maju już woda podchodziła, no. Już praktycznie zaczynało się lato robić, a woda podchodzi, nie? No to też niezbyt fajnie, bo gęstszy beton trzeba dać, lepsze zbrojenie i to koszty ponoszę ja, a nie budowlaniec. No to jak widzimy, zaczęli nam robić właśnie zbrojenie. I tu mamy też takie ale jeżeli wykopuje nam koparkowy i tutaj mamy ziemię. Ziemia powinna być wymieniona. Powinna być zebrana, na chopkę rzucona i tu powinna być pusta przestrzeń, nie? A on koparkowy zrzucił tutaj, żeby wyrównać później ziemię, żebyśmy ziemię. Ziemia naprawdę powinna być wymieniona, nie powinna iść ta sama ziemia. Bo mamy tu mieszaną ziemię. Powinien żółty, no naprawdę, dobrze żółty piasek powinien tu iść, a nie powinien tutaj, jak my mamy piasek gliniany. Nie żaden żółty, ładny piasek, nie? I tak samo jak tutaj mamy wykopane i oni już robili pod fundamenty zbrojenie. A robili tak zbrojenie bez żadnych szalunków. Normalnie gościu rzucał <laughs> żelazo. No i zostawało normalnie zalewane przez betoniarkę, nie? Beton B25, szedł ten gęstszy, bo mniej tam wody mieli podobnież dolać. Ale jak było, to nie wiem jak było, bo ja się na tym nie znam, nie? I już tu powinien być tak zwany pan kierownik budowy. Podobno był, ale wiecie jak jest z kierownikiem. Pojawiam się i znikam, i znikam. Znaczy, wszystko ładnie wykopane i było. No to tak się dzieje, jak opady są wiosną. A do lata jeszcze takiego upału, fest upału, parę dni brakuje, nie? Ale wybudowanie tego domu to trwało, no nie wiem, no powiedzmy 2 miesiące powinien naprawdę tak gościu wybudować, tylko jak zaczął w maj, tu mamy maj, czerwiec, lipiec. Już powinno być skończone na gotowo, wszystko powinno być zamknięte na tip-top fest, nie? A budowa zakończyła się we wrześniu, no 2 miesiące przedłużenia, no. No to tak się nie robi.
Oj się nie robi w taki sposób. No i dobra. Tutaj mamy kolejne zdjęcie. Koparkowy se siedział w telefonie, wykopał wszystko, a woda podchodzi, nie? A beton nie przyjeżdża, bo dopiero zaczęli kręcić. Zamiast przyjechać, kręcić to wszystko, żeby już było gotowe na tip-top, że wszystko jest wykręcone, wrzucamy, przyjeżdża, zalewa, to woda zaczęła podchodzić, no elegancko, nie? Bo wody było trzeba mniej dolać, a więcej betonu urobić w tych betoniarkach. Dobra. Tutaj też wzięli po rogach, powystawiali te druty zbrojeniowe. Druty zbrojeniowe powinny być naprawdę zaspawane, ale spawarka by nie uciągnęła, nie? Tutaj jak mamy właśnie na tym zdjęciu druty, powinny być właśnie uspawane albo bardzo dobrze zakręcone, żeby to się nie ruszało. I powinny być w pionach, przy poziomicy to robione, a goście normalnie stawili sobie to w beton i to miało zasnąć, to miało swój ten tak zwany system spełniać. No to było bardzo śmieszne. No jak ja to zobaczyłem, no to już pierwszy krok, no jest lipa. Lipa, odwalają lipa. Dobra, ale powiem, skąd brałem beton. Beton brałem z Avista, Grup GA. To jest grupa dostawca betonu towarowego, którzy tak dowożą cement, beton towarowy, bloczki betonowe, płyty drogowe, MON. Płyty drogowe MON. Może jeszcze sobie wrzucę właśnie na działeczkę takie płyty. Zobaczę, jak cenowo wyjdzie. Czy wyjdą takie płyty, będą ładne tam wykonane przez nich, czy nie. No to jeszcze zobaczę. Bloczki betonowe. Oni też robią. No, a dlaczego budowlaniec nie robił bloczków betonowych od nich jak przykładowo pod fundamenty? No tego nie wiem. Wziął od siebie, od tam po znajomości pewnie miał jakiś procent opalany i tyle wyszło, nie? Ale beton naprawdę dobra, fajna firma, Avista, grupa, przyjeżdżają. Wszystko beton robi. No, może powiem o tej firmie, grupa Avista SPZO, którzy są około województwa mazowieckiego. Oni tylko w województwie mazowieckim działają, bo stąd jestem, nie? No i tak. Stary Lubotyń koło Ostrowi Mazowieckiej jest. I Krzywda. Oddział Krzywda. <laughs> Krzywda to mi się stała poprzez to budowę, <laughs> można powiedzieć, ale dobra. No i jeszcze mają oddziały Wyszków, oddział Krzywda i Avista, Stary Luboń.
W tamtych rejonach działają. Dlatego było stąd brane, bo bardzo blisko chłopaki są i mieli blisko dojazd, nie? Tu bierzemy stamtąd właśnie beton, gdzie mamy dojazd bliski, także przywiozą nam ten beton. No dobra, przechodzimy dalej. Tutaj zaczął beton nam schnąć pomału. Beton tutaj nam schnął elegancko, ładnie, pięknie. Musieliśmy go podlewać wodą. Wodę mu dowoziłem. Ile wody poszło na tą budowę? Na budowę mogę wam śmiało powiedzieć, że poszło z 600 litrów wody. Na dom 100 metrów. No, tyle poszło. No i gorzej to fundamenty wyprowadzić, nie? Bo wiadomo, najwięcej wody nam potrzeba, a później klejami to lecimy. No to kleje tak dużo wody nie potrzebują, nie? Jak beton. Tutaj mamy przedstawione na tym zdjęciu takie ochwycone, ładna pogoda, fajnie, beton wyschnięty. I wam powiem jeszcze o rurach przepustowych. Lepiej zaplanujcie takie rury przepustowe, im więcej, tym lepiej. No i też musicie odległość nimi trzymać. No najlepiej jak na przykład kanalizacja, metr od wody i od prądu, najlepiej, żeby tak było, nie? Żebyście sobie zaplanowali, w którym miejscu macie przykładowo, w którym miejscu będziecie mieli rozdzielnię, w którym miejscu będziecie mieć kotłownię, czyli wodę musicie mieć kotłownię, to wiadomo, że woda, nie? To też najlepiej tu metr się odsunąć, a jak kanalizacja robi, no to tak samo, w którym miejscu będziecie mieli wybudowane naścieki kanalizacyjne. Też zapamiętajcie, u mnie tego nie było brane pod uwagę, więc później to okazało się problemem, nie? No bo to jest dopilnowanie, bardzo to ważny jest element przy budowie fundamentów, bo od tego po prostu zaczynamy, nie? Przejdziemy dalej.